Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Myśliborzu działa od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. W dwudziestym ósmym roku naszej działalności doczekaliśmy się wielkiego remontu i teraz po remoncie, jak co roku w maju i czerwcu, rozpoczynamy przygotowania do nowego roku szkolnego. Zachęcamy do zapisywania się do naszej szkoły. Przyjmujemy uczniów w wieku od szóstego roku życia do szesnastego. Uczymy grać na niemal wszystkich instrumentach i nauka w naszej szkole jest bezpłatna. A czy warto uczyć się w szkole muzycznej? To może o tym powie były nasz uczeń, absolwent, a obecnie nauczyciel, pan Michał Grabowski.
Gdy dwadzieścia sześć lat temu rozpoczynałem naukę w Szkole Muzycznej w Myśliborzu, nawet nie spodziewałem się, że tak szybko upłynie czas do momentu jej ukończenia. Po wielu latach z ogromną radością wróciłem w jej progi, aby móc zostać nauczycielem. Moi drodzy, wiele od tamtego czasu się zmieniło. Nowa siedziba, kolejny remont. Dzisiaj szkoła jest jeszcze piękniejsza. Ale jedno na pewno się nie zmieniło. Doskonała atmosfera, jaka tutaj panuje. Moi drodzy, zapraszamy bardzo serdecznie dzieci i młodzież z Myśliborza oraz okolic do podjęcia nauki w naszej szkole. Jak powiedziała pani dyrektor, jest ona zupełnie bezpłatna. Nauczycie się tutaj grać, śpiewać, nauczyć się różnych muzycznych zabaw. Zapraszamy.
Kochane dzieci, droga młodzieży, wszyscy szanowni Państwo. Serdecznie zapraszamy wszystkich do rozwijania swoich zainteresowań i pasji w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego stopnia w Myśliborzu. Nasza szkoła to nie tylko nauka, to nie tylko świetni wykładowcy, to również nowe przyjaźnie i piękna, wspaniała przygoda. Państwowa Szkoła Muzyczna pierwszego stopnia w Myśliborzu to muzyczne, bijące serce naszego miasta. Serdecznie zapraszamy!
Nazywam się Zuzanna Kopciuch. Jestem uczennicą klasy szóstej fortepianu w klasie pani Longiny Ican w Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego stopnia w Myśliborzu. Serdecznie zapraszam wszystkich do naszej szkoły, gdzie panuje świetna atmosfera. Obcowanie z muzyką sprawia ogromną radość oraz bardzo rozwija. Dlatego przyjdź i przekonaj się sam. Zapraszamy!